Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony KodMiczda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o darmowych nagrodach dla każdego gracza. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem, o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao. Z góry dziękuję każdej osobie, która wykona te czynności, a teraz na ekranie macie jeszcze 5 największych kozaków, którzy wspierają mnie w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, co jakiś czas na kanał Miigao wstawiam wam odcinki o dostępnych, nadchodzących, jak i zarazem niedostępnych już przedmiotach, które można zdobyć całkowicie za darmo. W dzisiejszym filmie również mam dla was takie same informacje, jak na każdym takim filmie o darmowych przedmiotach, czyli darmowe nagrody dla każdego gracza, które są, będą i już nie są dostępne do zdobycia. Dodam tutaj od razu, że nie każdy przedmiot był do zdobycia, tego po prostu dla każdego i niektóre z nich albo są przeznaczone dla danego grona odbiorców, a niektóre dla każdego gracza. Między innymi mowa tutaj o kilku malowaniach do broni, darmowych przedmiotach z okazji nowego specjalnego wydarzenia, no i nadchodzącego turnieju, o którym szczegółowo wspomniałem wczoraj. Na początku jednak zaczniemy sobie od pewnego wydarzenia z darmowymi przedmiotami dla każdej osoby, ponieważ w tamtym miejscu niestety ale jest ograniczona liczba miejsc do zapisania dla każdego gracza. A dokładniej 3 dni temu Fortnite uruchomiło nowe wydarzenie społecznościowe w ramach nowego specjalnego trybu pod nazwą Oszuści, a samo wydarzenie, do którego można się zapisać, nosi nazwę Fortnite Próby Oszustów i miejsca w tym wydarzeniu to 5 milionów. Tryb Oszuści, z tego co mi się wydaje, jest obecnie jednym z najpopularniejszych trybów okresowych, który został wprowadzony do gry Fortnite w tym roku, ponieważ sam zwiastun ma rekordowe wyświetlenia na kanale od Fortnite'a. Co najciekawsze, w tym roku jest to najpopularniejszy zwiastun, jaki został opublikowany do tej pory na ich kanale i ma on 5 milionów wyświetleń, przeganiając przy tym wszystkie inne zwiastuny z tego 2021 roku. W całym tym wydarzeniu gracze muszą rozegrać 22 gry w trybie oszuści i za rozegranie dwóch gier otrzymujecie jedną odznakę na stronie, która później przekłada się na nagrody do gry Fortnite. Między innymi na sam początek możecie zdobyć taką oto emotkę 2D, zaraz później możecie zdobyć kolejną emotkę 2D, czyli emotkę rzucaną, no i na sam koniec zostaje chyba najlepsza nagroda, jaka mogła być do zdobycia. Mowa tutaj dokładniej o malowaniu do broni, które po strzeleniu z danej broni zmienia swój kolor i teraz w tle tego odcinka postaram wam się przedstawić, jak ono mniej więcej działa, no i oczywiście wygląda. Jak widać, jest ono naprawdę mega i to mega fajne, jednakże nadal pozostaje czas, w którym to wy musicie ukończyć te gry i ze strony internetowej możemy dowiedzieć się, że zostało około 8 dni. W tle będzie pisało mniej więcej 9 dni, aczkolwiek film został nagrany dzień przed jego publikacją i jeżeli chcecie na bieżąco obserwować tamto miejsce, to link do strony internetowej zostawię wam w opisie tego oto filmu. Teraz pozostaje jeszcze jedna kwestia, kto tak naprawdę może wziąć udział w tym wydarzeniu i jak dokładnie się do niego zapisać, żeby można było zdobyć wcześniej wspomniane darmowe nagrody. Żeby wziąć udział, W tym wydarzeniu trzeba wejść na wcześniej wspomnianą stronę internetową, do której link znajdziecie w opisie i tam zaznaczcie opcję zaloguj się i to w sumie wszystko, co musicie wykonać. Później trzeba tylko grać we wcześniej wspomnianym trybie okresowym, który, no powiem szczerze, jest jednym z najprzyjemniejszych trybów, który został wprowadzony w ostatnim czasie do gry. Z kolejnych darmowych przedmiotów, które tym razem nie są już niestety dostępne dla nikogo, ale w ostatnim czasie były za darmo, to darmowe malowanie do broni, które mogła zdobyć każda osoba za oglądanie Twitcha. Dodam tutaj od razu, że było ono dostępne tylko przez 5 godzin i niestety później po zakończeniu promocji nie dało się go już zdobyć za darmo, a dostały je tylko osoby, które akurat wtedy miały czas. A dokładniej w nocy z dnia 25 sierpnia na 26 sierpnia przez równe 5 godzin każdy, kto oglądał przez przynajmniej 15 minut streama od jednego z twórców wymienionych tam, mógł zdobyć takie oto malowanie do broni. Co najciekawsze, było ono też dostępne w ramach tego samego trybu okresowego, czyli trybu oszuści, ponieważ nazwa tego wydarzenia na Twitchu nosiła nazwę Fortnite Impostors Mod. Sama nazwa daje nam naprawdę bardzo dużo do myślenia, no i powiem szczerze, że Fortnite naprawdę przygotował mnóstwo ciekawych nagród, wydarzeń i darmowych przedmiotów z okazji tego trybu, ponieważ widzą, że jest on naprawdę bardzo popularny. W późniejszym czasie na pewno pojawią się jakieś dodatkowe darmowe przedmioty z okazji tego trybu, ale tutaj nie mogę wam tego obiecać, ponieważ nie wiem dokładnie do kiedy będzie dostępny ten tryb okresowy bezpośrednio w grze. Co do malowania do broni, które można było tam zdobyć, to wyglądało i wygląda ono naprawdę bardzo i to bardzo fajnie i nie jestem pewny, czy trafi ono jeszcze kiedyś do zdobycia lub do sklepu z przedmiotami. Prawdopodobnie pojawi się ono w sklepie w cenie mniej więcej 500 do 800 fałdolców i będzie dostępne przez kilka dni, a osoby, które je zdobyły wcześniej, będą miały je po prostu za darmo w swojej szafce. Jak już jesteśmy przy dropach na Twitchu, to pamiętajcie też, że do 4 września, czyli jeszcze przez te kilkanaście dni, będziecie mogli zdobyć darmowe przedmioty z okazji turnieju FNCS i transmisji właśnie na Twitchu. Temat ten chyba większości jest bardzo dobrze znany, ale wolę tutaj przypomnieć takie standardowe, dokładne informacje, które przydadzą wam się, żebyście mogli zdobyć te oto przedmioty do swojej szafki. Mowa tutaj dokładniej o tym, że musicie połączyć wasze konto Epic Games z kontem na Twitchu i robicie to za pomocą strony Epic Games i później musicie oglądać transmisję z tego to turnieju na Twitchu na oficjalnym profilu od Fortnite'a. Za oglądanie jesteście w stanie zdobyć przedmioty, które nadal powinny wyświetlać wam się na ekranie i są to praktycznie standardowe przedmioty, które pojawiają się co sezon w tym oto wydarzeniu na Twitchu. Przy okazji, jeżeli chcecie taki szczegółowy poradnik, jak to wszystko zrobić i wykonać, to na kanale jest już taki film i teraz w tle będziecie mogli zobaczyć i jego miniaturkę, no i jego nazwę. Tak więc, jeżeli nadal nie zdobyliście tych przedmiotów, a macie troszkę czasu na puszczenie tej transmisji w tle, to jest to naprawdę bardzo dobra okazja na to, żeby zdobyć te przedmioty za darmo. Kolejne darmowe nagrody są przeznaczone tylko dla osób, które streamują na Twitchu i korzystają z oprogramowania Stream Elements, które daje wam możliwość wyświetlania alertów na live, no i tak dalej. Tam streamerzy muszą przejść do swojego panelu i wybrać te dwie opcje i na koniec pojawią się kody po ich odbiorze i jak widać znów tam jest wzmianka odnośnie trybu oszuści. Nie jestem pewny, jak to dokładnie wygląda, ale myślę, że jakiś twórca z Twitcha napisze komentarz pod tym filmem i lepiej wytłumaczy, jak to dokładnie działa i jak można zdobyć te oto przedmioty. Przy okazji pamiętajcie, że już 29 sierpnia w grze Fortnite odbędzie się długo wyczekiwany turniej Galaxy Cup 2.0, w którym będziecie mogli zdobyć tego oto skina i turniej ten jest przeznaczony tylko dla osób, które grają na telefonach.
Temat tego skina, no i ogólnie tego turnieju szczegółowo omówiłem na wczorajszym filmie na kanale, dlatego jeżeli interesuje was ten temat, to zapraszam was na tamten odcinek. Pamiętajcie jeszcze, że po aktualizacji 17.50 w plikach gry na pewno pojawią się dodatkowe darmowe przedmioty, które również będą dostępne w późniejszym czasie dla każdego gracza. Nie jestem też pewny, czy będą one dostępne przed nowym sezonem, ponieważ rzadko kiedy przed startem sezonu pojawiają się jakieś dodatkowe przedmioty, ale pamiętajcie, żeby wykonać wszystkie fioletowe zadania, które są dostępne w grze. W sensie nie wszystkie, ale tyle, żeby zdobyć mrocznego Supermana, ponieważ to właśnie on przestanie być dostępny zaraz po starcie nowego sezonu 8 wraz ze zmianą karnetu bojowego na ten nowy. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące darmowych przedmiotów, które w ostatnim czasie były i są do zdobycia dla każdego gracza. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych przedmiotach i który z nich według was jest najlepszy i który zdobyliście za darmo. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!